Cześć, z tej strony Marek. Witam Was jak co tydzień na moim kanale o aranżacji wnętrz. Ciąg dalszy. Ileż jeszcze tych odcinków będzie? Rzeczy niepraktycznych do domu, które może i fajnie wyglądają, nawet nieraz zajebiście wyglądają, ale wyglądają tylko jak są nowe fajnie lub jak ich nie używamy. No niestety bywa tak, że czasem jest przerost formy nad treścią i później jest to niewygodne, jest to uciążliwe i po prostu ogólnie nas wkurza, a miało nas tak cieszyć. Będzie kilka takich punktów, jak zwykle postaram się szybko je omówić, abyście wiedzieli, na co zwrócić uwagę. I jeszcze bardzo ważna rzecz, bo to będą punkty, które nieraz macie u siebie w domu. Jeżeli Ci się to podoba i wiesz, że trochę się pomęczysz przy na przykład pielęgnacji temu i tobie to nie przeszkadza, o, wolno Ci, Tomku, w swoim Tomku. Ale wiele osób ogląda ten kanał dlatego, że chce uniknąć pewnych błędów w urządzaniu jego. Słuchajcie, jesteśmy wygodnymi ludźmi, coraz bardziej będziemy wygodnymi ludźmi. Ja wiem, że to często powtarzam, ale tak jest i tak będzie. I w związku z tym nie chcemy się, no kto chce, to ręka w górę, ale nie znam takich ludzi za dużo, którzy nie chcą się namęczyć przy swoim domu. Chcą po prostu w nim odpoczywać, a nie cały czas pracować. Dobrze, lecimy. Punkt pierwszy. Wiele osób, którzy systematycznie oglądają moje odcinki, wiedzą, że ja mam trochę hopla na punkcie oświetlenia w domu i praktycznych rzeczy. I bardzo chwalę sobie rozwiązanie takie, czujnik ruchu. Czujnik ruchu na schodach, czujnik ruchu w garażu akurat, czujnik ruchu w wiatrołapie, tam gdzie przechodzę przez garaż. Już nie czujnik ruchu na zewnątrz, bo niestety pies mnie oduczył, jak zobaczyłem rachunek. Cwaniak wstawał, ruszał się, światło zapalało się, on później siadał i tak co chwila, tak jak zgasło. Także już akurat nie, to trzeba <laughs> przemyśleć przynajmniej. On był mądrzejszy, ale tak samo uważam nie czujnik ruchu w łazience. A to jako fajną rzecz wiele osób wskazywało u mnie w komentarzach. Bo nie trzeba pamiętać, bo małe dzieci nie gaszą światła, a tutaj samo zgaśnie. Wiadomo, że w łazience zazwyczaj zapalamy, bo często te łazienki są ślepe, bez okna. No nie. Nie, ja wiem, że to może być trochę kontrowersyjne, no bo to dużo osób mi pisało, że tak, fajne, super. I ja uważam, że nie, no kurczę, no golę się i naraz mi tutaj, no dobra, wystarczy, że gdzieś tam może się zacznę poruszać i mi to się zapali. Ale nieraz jakoś taki bardziej statycznie siedzę Jeszcze pan Licho z telefonem, tak? Bo on świeci, ale z książka już ci nie zaświeci, czytnik. Nie, uważam to za niepraktyczne. Też miałem małe dzieci. Wiem, że one zostawiają światło zapalone, wiem, że trzeba je upominać lub samemu to zgaszać, ale chyba bardziej by mnie denerwowało, gdy podczas golenia, kąpania się czy innych czynności światło mi gaśnie. Idę do punktu drugiego. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czy dla Was taki czujnik ruchu w łazience w ubikacji jest ok, czy niekoniecznie. Idę do punktu drugiego. Sofy, a raczej ich obicia. Prawda jest taka, ja polecam welur, czyli coś takiego jak tu mam. Z tego powodu, że chociaż nie o tym chciałem mówić, bo o kolorach bardziej, ale z tego powodu, że bardzo łatwo go oczyścić, ale faktycznie on łapie często dużo paprochów. Tak więc zwróćcie uwagę, ale chodzi mi tu o kolor. Bardzo jasne kolory, białe, lekkie popiele. Mogą się szybko pobrudzić. Ja miałem szary kolor, ale szary, na niektórych jeszcze wcześniejszych odcinkach tam widać. I jestem bardzo zadowolony, fajnie to wyglądało, ale siedziałem ostatnio i tak właściwie pomyślałem o Was, żeby Wam to przekazać, na białej sofie, na narożniku dokładnie. Było widać nawet takie niebieskie, podejrzewam, że od jeansów, niebieskie ślady. Nie, to nie jest fajne. Biały kolor jest bardzo fajny, sympatyczny, miły, ale niekoniecznie na sofach, fotelach, krzesłach. I teraz o krzesłach. Ogólnie chyba też o meblach, bo ostatnio na wystawie jednej, ale nie tylko zobaczyłem, a jak jest na wystawach, to wiadomo, że później trafi to często do sklepów, może się przyjąć, ludzie będą kupowali, zresztą już trafiło do sklepów. Nie wiem, czy to są krzesła, czy jakieś rzeźby, czy jakieś figury, bo pewnie jak ja bym siadł, to bym trochę jak, nie wiem, kto siedział taki połamaniec na tym, nie wiedziałbym chyba za bardzo też, jak na tym usiąść. Czy na jakichś niewygodnych, bardzo głębokich sofach. Ale to teraz o tych krzesłach, bo one mi tak utkwiły trochę w pamięci. Nie wiem, kurczę, czy ja jestem po prostu taki już staromodny, no swoje lata mam, ale chyba nie aż na tyle, żeby jednak uważać, że ta klasyka, czyli normalne krzesło, normalne oparcie, ewentualnie podłokietniki, jak ktoś lubi, żeby było, a nie fikuśne, fajne, nieraz zabawne, ciekawe krzesła, ale niepraktyczne. Chciałoby się powiedzieć, że do niczego, bo na tym za bardzo nie można siedzieć, a przynajmniej nie dłużej. Jeżeli chciałbym krzesło inne zrobić, to pewnie bym postarał się materiałem, kolorem zagrać, a niekoniecznie formą. Punkt czwarty. Było to kiedyś bardzo modne, nadal jest w sprzedaży i nadal często widać u kogoś w domu, bo było to modne.
A nadal jest w sprzedaży i nadal jest niepraktyczne. Baterie szklane. Ja mówiłem już o szklanych różnych materiałach, balustradach, stołach i wiecie, co na ten temat myślę. Baterie szklane, no tak to już jest, że przez nie woda leci. Tak to już jest, że zacieki się robią. Tak to już jest, że my się myjemy przy tych umywalkach i te mydliny kapią na to. Ładnie, lekko to wygląda. I można by powiedzieć i tyle. I na tym zakończyć. Czy naprawdę chcecie męczyć się i chyba wycierać to po każdym umyciu? Bo są ludzie pedantyczni, którzy zwracają uwagę właśnie na te kropki z mydlin i tak dalej, bo pewnie ja bym to miał w nosie, umyłbym, ale nie codziennie, albo przynajmniej nie po każdym myciu. Ale są ludzie, których szlag trafia po prostu jak ma coś takiego. Na niklu też widać, ale nie aż tak. Tak samo ostatnie laty hit. Biała epoksydowa podłoga. Wypolerowana jeszcze na wysoki połysk. Też super to wygląda. Naprawdę fajnie wygląda, jak to jest cała płaszczyzna. Nie ma żadnych łączeń, nie ma żadnych fug. Za to może być wpieruny rys. W zależności jeszcze jakie meble mamy. Piesek niech się przejdzie po tym. To jest bardzo delikatne, jeżeli chodzi o właśnie takie ostre zadrapania. Bardzo łatwo można to zadrapać, ale bardzo można też to prosto poplamić. Wygląda fajnie, ale monokolor, bo wiadomo, mogą być te podłogi w różnych kolorach, w różnych wzorach, czyli żyłki, jakieś nakrapiania i tak dalej, ale monokolor jasny, nie, nie, nie idźcie tą drogą. Nie, będziecie się wściekać. Za to ja pójdę do kolejnego punktu. 2-3 tygodnie temu, gdy nagrywałem o niemodnych rzeczach, tu macie ten odcinek, chyba na pierwszym miejscu mówiłem o łupkach, o takich kamieniach, które faktycznie wychodzą już z mody. Nadal są sprzedawane, jasne, nadal są sprzedawane i nadal są bardzo niepraktyczne. Ja wtedy mówiłem o tym, o okładzinach na kominku, ale słuchajcie, bardzo wiele osób, szczególnie w męskich takich łazienkach, robili sobie to na ścianach. Facet twardy jest, woda też bywa taka twarda i bardzo fajnie te zacieki widać na tych kamieniach. A weź to teraz wyczyść. Spotkaliście się z tym? Na pewno widzieliście nieraz na ścianach, pewnie w łazienkach też. No nie szedłbym tą drogą. Nawet płytki ostre, takie R10, R11 bym nie dawał, czyli takie antypoślizgowe na ściany. Nie dawałbym, bo to po prostu będzie ciężkie w myciu. No nie chcecie już szoty brać i szorować, a już taki łupek wystający.
No niestety tak to będzie wyglądało. Dajcie znać, co o tym myślicie, co o tej podłodze epoksydowej i o tym łupku w łazience, a ja przejdę do blatów w kuchni. Mówiłem to chyba w jednym z pierwszych odcinków, tak więc na pewno wiele osób tego nie widziało. Blat akrylowy, który jest bardzo drogi. Jest to jeden z droższych blatów i kupując taki blat uważamy, że będzie super na lata, no bo w końcu wydajemy na niego 10, 12, 15 tysięcy. No to skoro tyle kosztuje, to to będzie cieszyło długo. Nic bardziej mylnego. Tym bardziej, jeżeli wybierzecie sobie czarny. Blat akrylowy, on ma bardzo dużo plastyfikatorów i można go wyginać jak nam się chce. Można nogi robić, wszystko bez łączeń, zlewozmywaki w całości super wygląda, ma bardzo dużo kolorów, nawet żółte, zielone, czerwone. I na wygląd spoko, zaraz jak jest nowe, cudnie to wygląda. Ale jeżeli gotujecie, a nie tylko przebywacie w danej kuchni, to już tak cudnie nie będzie wyglądało. Tak jak powiedziałem, tam jest bardzo dużo plastyfikatorów po to, żeby to można było wyginać, łączyć razem, a w związku z tym uplastycznione to jest pod wpływem temperatury, a garnki bywają gorące. I wystarczy, że taki garnek położycie, zostawicie raz, dwa, ślad się na tym robi. Oczywiście na żadnym blacie nie powinno się ciąć. A kto nie tnie czasem na blacie? Żona moja pewnie tego nie ogląda, bo mnie się zdarzy. Nie mam akrylowego, mam laminowany blat, ale mimo wszystko czasem też gdzieś, no chociaż na laminacie tak tego nie widać, ale można by było zniszczyć. A na akrylu na pewno zniszczysz, po prostu na pewno zniszczysz i wydasz te 15 tysięcy i za pierwszym razem ryska, garnek przesuniesz i porysujesz. Nie jest to fajne. Plus taki, że można to reperować, naprawiać. Tak więc no jest to pewien plus, ale jakoś ludzie nie kwapią się do tego. No chyba że już by mieli tak to ścierane, a nie chcą wymieniać kuchni, to pewnie coś by z tym zrobili. I z tym można coś jeszcze zrobić, a z ostatnim punktem będzie trudniej, jeżeli już wybudujemy sobie dom, zrobimy schody i chcemy mieć tak lekko, ładnie, przyjemnie, minimalistycznie, bez balustrad. Wiadomo, że jak są dzieci, to od razu o tym myślimy i te balustrady zazwyczaj są, ale czasem dzieci już są starsze. Uważamy, że sobie wszyscy poradzimy i nie robimy tych balustrad. Wygląda to faktycznie ciekawie, bo balustrady też mogą dodać uroku całe wnętrze, całemu wnętrzu, Może być to fajne, ale bez balustrad też może to wyglądać ciekawie i to ciekawe, ponieważ uważam, że po to ona jest, żeby pomagała nam. Nie tylko wyglądała, ale pomagała. Dzieci to jedno, a imprezy to drugie. Chcesz się ściany trzymać? A jak jednak zawieje trochę, to balustrada przytrzyma cię. Albo, nie daj Boże, masz nogę złamaną. Osoba starsza w domu. Potrzeba. Uważam, że jest to praktyczne. Rozumiem osoby, które tego nie robią, ale proszę zastanów się nie tylko na teraz, na już, ale co będzie za 5, za 10 lat. Czy też to będzie takie praktyczne? Uważam, że nie. Jakoś jestem takim, myślę bardzo funkcjonalnie i co będzie na przyszłość, tak? Za 5, właśnie za 10, za 15, 20 lat. Ja w tym domu, w którym mieszkam, prawdopodobnie będę mieszkał do końca życia. No to chcę, żebym za 20 lat nie musiał tu bombę wpuścić i wszystko na nowo rozpoczynać. Daj znać, jak Ty chcesz, czy robisz swój dom na 5 lat, bo wiesz, że go zmienisz i masz w nosie praktyczność, chcesz, żeby to teraz fajnie wyglądało i okej, Twoja sprawa. Rozumiem takie podejście, nie popieram, ale rozumiem. A może faktycznie starasz się zrobić, już przewidzieć, budując dom, remontując mieszkanie swoje, co będzie za ileś tam lat, gdy na przykład będę musiał niestety, a bywa tak, na wózku być, tak? Tu jest bardzo ciekawy odcinek. Uważam, że niedoceniany, a bardzo ciekawy właśnie o praktycznych rzeczach do domu, właśnie w takich sytuacjach, gdy jesteś schorowany lub starszym, albo starsze osoby są. Bardzo ważny. Dla mnie jeden z ważniejszych odcinków, jakie zrobiłem. Zobaczcie go. Dobrze, mam nadzieję, że te punkty Ci się przydadzą. Zastanowisz się, kupując te elementy, czy warto. Czy warto. Jeżeli podobał Ci się ten odcinek, to proszę daj łapkę w górę, bo to zawsze motywuje. Zapraszam do siebie na Instagram i TikTok. Pamiętaj o subskrypcji kanału, aby nic Cię nie ominęło. Naciśnij dzwoneczek. A na ten moment bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia i cześć!
Jeżeli uważasz, że warto, to wesprzyj mój kanał i zostań moim mecenasem. Link do patronat w opisie. Dziękuję.